I i tak będziecie mieli pozamiatane. Przekonać sędziego, żeby wam to prawo jazdy zostawił. Cześć, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jak nie stracić prawka w Wielkiej Brytanii. Więc jeśli chcesz się dowiedzieć, jak uchronić swoje prawo jazdy, gdy nabiłeś maksymalną ilość punktów, oglądaj dalej. No i oczywiście odpowiedź jest prosta. Nie nabijaj punkt. Pewnie łatwiej powiedzieć niż zrobić. Dzisiaj podzielę się z Wami moją własną historią. Historią Kordiana sprzed wielu lat, który przyjechał tutaj do Wielkiej Brytanii jako totalny młodziak i nie wiedział w zasadzie, jak tutaj wszystko funkcjonuje. W związku z czym prawie to otarł się o utratę prawa jazdy. No i od razu tutaj sprostuję, że wcale nie jestem dumny z tej historii. Bardziej opowiadam Wam ją tutaj jako przestrogę, ponieważ w Wielkiej Brytanii kwestia punktów i kwestia zachowania na drodze, kultury jazdy jest naprawdę dalece inna niż w naszej kochanej Polsce. Przede wszystkim macie tutaj do wykorzystania jedynie dwanaście punktów. Nie tak jak to w Polsce dwadzieścia cztery, chyba że coś tam się zmieniło, jeżeli tak, to poprawcie mnie na dole w komentarzach. Natomiast no jest to już dwa razy mniej, tak, niż w Polsce. Teraz kolejna ciekawa informacja. Te dwanaście punktów nie kasuje się po roku, tylko po trzech latach. A tak, żeby być już całkowicie precyzyjnym, to punkty są nabite na wasze konto przez cztery lata. Przez cztery lata są widoczne w rejestrze, natomiast przez trzy lata mają znaczenie pod kątem tego, że liczą się do puli punktów. No więc jak widzicie, wcale nie tak trudno stracić prawo jazdy w Wielkiej Brytanii. Szczególnie gdy nie jest się tego świadomym, że ma się jedynie dwanaście punktów na trzy lata do wykorzystania. I szczególnie w sytuacji, gdy na przykład przekroczenie prędkości o cztery mile na ograniczeniu do trzydziestu, czyli jedziecie trzydzieści cztery na ograniczeniu do trzydziestu, wiąże się to z mandatem w wysokości stu funtów i trzema punktami karnymi, czyli wykorzystujecie już jedną czwartą waszej puli. Tak samo sytuacja ma się, gdy przekroczycie ograniczenie do pięćdziesięciu. To są takie dwa najpopularniejsze, S P trzydzieści i S P pięćdziesiąt, to są dwa kody, które chyba zdarzają się najczęściej. No ale jeżeli na przykład, tak jak opowiadałem w poprzednim odcinku, z jakiegoś powodu wasza polisa ubezpieczeniowa była nieważna i okazało się, że jechaliście tak naprawdę bez ubezpieczenia, no to wtedy dostajecie już sześć punktów. Wykorzystaliście jednym zamachem połowę swojej puli. No, że już nie wspomnę o tak zwanym drink driving, czyli jeździe na podwójnym gazie, ponieważ to zostaje na waszym rejestrze przez jedenaście lat. Przez dziesięć lat jest liczone do puli punktów, no i praktycznie na pewno tracicie prawko.
Oczywiście wiąże się to z potem potrzebą ponownego zdawania egzaminów i ponownego przystępowania do teorii i praktyki. Równie uważnym, a jeżeli nie jeszcze bardziej, trzeba być, jeżeli jest się w Wielkiej Brytanii świeżym kierowcą, ponieważ świeży kierowca ma do wykorzystania jedynie sześć punktów przez pierwsze dwa lata jazdy, odkąd zda prawko. A tak w zasadzie to sześć to już jest za dużo. Może on dostać tylko pięć. Jeżeli ma sześć, to już ma pozamiatane i traci prawo jazdy. Zaraz Wam opowiem, jak to było ze mną i jak nabiłem maksymalne dwanaście punktów, ale jakoś ocalałem. Natomiast szybko jeszcze Wam pokrótce wytłumaczę, jak to jest w ogóle ze zdawaniem prawa jazdy w Wielkiej Brytanii, ponieważ to też jest, myślę, całkiem ciekawy temat i jest tutaj sporo różnic odnośnie tego, jak to wygląda w Polsce. A więc prawo jazdy w Wielkiej Brytanii możesz zacząć robić, gdy masz siedemnaście lat. I teraz jak to wygląda? Przede wszystkim musisz zaaplikować o tak zwany Provisional Driving License, czyli takie wstępne prawo jazdy, które pozwala Ci jeździć autem po to, aby się uczyć i żeby potem być gotowym do przystąpienia do egzaminu. I żeby się uczyć, to większość ludzi po prostu, nie mając prawa jazdy, kupuje sobie swój własny samochód, ubezpiecza go na siebie, natomiast gdy tym autem jeździ, to zawsze musi być z tą osobą druga osoba, jako pasażer z przodu, trzeźwa, z zapiętymi pasami, z posiadanym prawem jazdy przez minimum ostatnie trzy lata oraz ta osoba musi mieć minimum dwadzieścia jeden lat. No i potem można na egzamin jechać tym swoim samochodem. Nie ma żadnej minimalnej ilości godzin, które trzeba wyjeździć z instruktorem. Tak naprawdę w ogóle nie trzeba ich z instruktorem wyjeżdżać. Można podejść do egzaminu wtedy, gdy jest się na to gotowym i po prostu czujecie, że macie szansę go zdać. Na początku oczywiście zdajecie teorię. Gdy teoria jest zdana, przystępujecie do egzaminu praktycznego. Koszt egzaminu teoretycznego to dwadzieścia trzy funty. Koszt egzaminu praktycznego, tam pewne rzeczy mogą się różnić, ale jest to między sześćdziesiąt dwa a siedemdziesiąt pięć funtów. A jeżeli chcecie skorzystać z instruktora, bo oczywiście macie do tego prawo również, jeżeli chcecie, to koszt godziny z instruktorem waha się pomiędzy dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu funtów za godzinę, w zależności od szkoły. No dobra, to teraz ta moja nieszczęsna historia. Jak to było? Gdy przyjechałem do Wielkiej Brytanii, to niedługo po przyjeździe zacząłem pracować jako przedstawiciel handlowy. Nie było to na samym początku, gdzieś tam, e, na kanale, może tutaj podlinkuję, jest film, który opowiada o moich początkach w Anglii, ale gdzieś po mniej więcej roku czasu zacząłem pracować jako przedstawiciel handlowy. No wiecie, z czym to się wiąże. Zawsze jesteście spóźnieni, ciągle się spieszycie od jednego klienta do drugiego. No i tak jeździłem po całej północy Wielkiej Brytanii i łapałem punkty. Oczywiście nie uważam, że jest to rozsądne, natomiast no, takie były błędy młodości. W rezultacie nazbierałem dwanaście punktów, nie będąc w ogóle świadomym tego, że to jest mój maks. Pewnego pięknego dnia dostaję dokumenty z sądu, które wzywają mnie na sprawę.
Także tak to właśnie wygląda. Jeżeli nabijecie dwanaście punktów, które niby są limitem i tak naprawdę możecie je mieć, to tak naprawdę musicie stawić się w sądzie i przekonać sędziego, żeby wam to prawo jazdy zostawił. Naprawdę, jeżeli tego nie zrobicie, no to sędzia zdecyduje, żeby wam to prawo jazdy odebrać. I nieważne, że macie prawo jazdy na przykład polskie. Oni i tak was zbanują w tym kraju. Może nie wezmą wam wtedy plastiku, ale i tak was w tym kraju zbanują i i tak będziecie mieli pozamiatane. No więc stawiam się na sprawie w sądzie, aby pozamiatane nie mieć. I to, co może wam dać jakiekolwiek szanse, to są naprawdę takie ludzkie, życiowe argumenty. Czyli dlaczego sędzia może wam to prawo jazdy zostawić? Bo potrzebujecie samochód, żeby jeździć do pracy. Bo macie dzieci na utrzymaniu i jeżeli nie będziecie pracować, no to wiadomo, jak to się skończy. Obok mnie na rozprawie był motocyklista, który też sobie ładnie tam narobił <laughs> punktów, no i przekonał sędziego tym, że jego córka nie mieszka z nim, mieszka daleko w innym mieście, no i po prostu będzie miał bardzo ograniczoną możliwość, żeby ją widywać. Także wszelkie takie życiowe i ludzkie argumenty, naprawdę jest szansa, że sędziego w Wielkiej Brytanii przekonają. No i tak też było ze mną. Udało mi się sędziego przekonać. Nie było to bezbolesne. Musiałem zapłacić mandat w wysokości sześćset pięćdziesiąt funtów plus jeszcze tam koszta sądowe i inne tego typu kwestie. Oczywiście te dwanaście punktów na mojej prawo jazdy cały czas zostało. Także przez kolejne trzy lata musiałem jeździć bardzo, bardzo uważnie. Jednak się udało, punkty są wykasowane, a teraz jestem szczęśliwym posiadaczem czystego prawa jazdy z zerowymi punktami. Tym pozytywnym akcentem zakończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Jeżeli content Ci się spodobał, to daj proszę lajka również tutaj. Zostaw suba, jeżeli jeszcze tego nie robisz. I pamiętaj, że szybciej niż wypalisz fajka, to dasz Kordianowi lajka. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Do zobaczenia. Cześć!